Dzień dobry, witam na moim kanale YouTube. Ponownie zresztą odzywam się tym razem w sprawie Ukrainy. Żołnierze Pjongjangu na Ukrainie. Dalsza eskalacja konfliktu ukraińsko-rosyjskiego, de facto Rosja, NATO. Co ja mogę, jakie jest moje zdanie na ten temat? No, mówię, no to jest dalsza eskalacja tego konfliktu. Piszą tak na gazetach internetowych, między innymi, nie tylko. Ja uważam, że to nie zmieni. Ogólnie piszą, że sytuacja jest ciężka i Ukraińcy są wypierani, ale że Ukraińców sporo dezerteruje, że no tam, że Wuhledar padł, tak? No coś, jakieś sprzeczne informacje, ale chyba padł ten Wuhledar w końcu i tam oni idą dalej na zachód. Czy to... Nie, do Berlina nie dojdą, nie. Nie sądzę. <laughs> Na to nikt nie pozwoli. Ja już tam wcześniej wspominałem, że zatrzymałem się pod Kijowem, nic tam jakiś w pewnej odległości od Kijowa się zatrzymają i tam się już na dobre okopią. Oni jeszcze zachodni sojusznicy trochę pozwalają tam Putinowi poszaleć. On tej wojny nie wygra, nie może tej wojny wygrać, no. Po co to komu potrzebne, no. Dla mnie to jest Bez sensu, no bez sensu. Na początku to tak trochę wesoło było, nie? No bo <laughs> to tam się strzelali, jakieś fajerwerki, komentarze, ale tak człowiek jednak dochodzi do wniosku, że to jest niepotrzebne, no. Moje zdanie, no też chyba znacie w tym temacie. Ja się nie opowiadam specyficznie po żadnej stronie w tym konflikcie. Ja się opowiadam po stronie pokoju. Czy ja się opowiadam po stronie Ukrainy, czy po stronie Rosji? To jest skomplikowane pytanie, no bo niby Rosjanie mają trochę racji ponoć, że ta NATO za bardzo podchodziło pod tereny Rosji, no i ale nie powinni Ukrainy atakować, powinni się jakoś tam dogadać w tym temacie, nie? Żołnierze, wracając do tematu północno-koreańskiej, no jakby żołnierze chińscy wkroczyli do akcji, no wtedy no mogliby się na Berlinie zatrzymać. Albo nawet pod Paryżem. Ale chińscy żołnierze nie wkroczą do akcji, raczej nie, chociaż, ale nie, chyba nie. Chociaż Tajwan, jak pójdzie o Tajwan, to pójdzie wojna z NATO, jak pójdzie wojna z NATO, to wojska chińskie ruszą na Ukrainę, no bo to będzie wojna de facto no, amerykańsko-chińska, no to NATO, Rosja, NATO, Chiny. Taki scenariusz też jest możliwy, przecież oni to rozpatrują, podejrzewam, gdzieś tam sobie w tych swoich mądrych kiepełkach, czy tam czasem Chińczycy nie będą chcieli się włączyć do konfliktu, no. Wszystko jest możliwe, no ale nie sądzę, nie sądzę, przepraszam, nie sądzę, to jest mało prawdopodobne. Ale nie przewidziałem tych żołnierzy północno-koreańskich pod Kijowem mogą się tam pojawić za jakieś pół roku na wiosnę. Ale czy pójdą dalej? Nie sądzę, bo to już będzie, no, ten opór rośnie z każdym kilometrem, szczególnie sojuszników, i oni coraz bardziej na to patrzą niechętnym wzrokiem, czy w ogóle chętnie patrzyli, ale coraz, coraz większy jest opór i będzie ten opór rósł i tam zostaną wdrożone pewne działania, które będą sprzyjały Ukraińcom w tym temacie i nie ma mowy, żeby oni poszli dalej niż na Kijów. No, mówię, że dalej nie pójdą, chyba że wojska chińskie w związku między innymi z Tajwanem. Ale czy to pójdzie dalej? Chyba nie. Nie mamy co się obawiać. Tutaj nasza wolność nie jest zagrożona, moim zdaniem. Konflikt nuklearny? Nie. Taktycznie Istnieje pewne prawdopodobieństwo, dosyć spore, ale czy taki bardziej rozszerzony konflikt, to nie. Oni mogą przeatakować taktycznie, pójdą pod Kijów, czy nawet na Kijów. No ale wtedy Amerykanie się odgrażają, że im tam dupę przysmażą później. Konkretnie, no ale może się tylko odgrażają. Dziękuję, życzę miłego dnia, no i spokojnej nocy, no jak bez wybuchów na polskim niebie to teraz kometę tam MX-15/12 można oglądać, a nie ruskie drony, na szczęście, bo jesteśmy w NATO, tak. No właśnie. Dziękuję.